Siemano! Kolejny dzień, kolejne losowanko. Yy, o matko, czekajcie. Ciach, ciach, ciach. Numer cztery. Kurtki. Tą wystawię chyba na sprzedaż. Jest taka i ona na pewno e, zostaje. Bardzo, bardzo ją lubię. Ech, przyznam szczerze, że o tej kurtce to w ogóle zapomniałam, a bardzo, bardzo lubiłam w niej e, chodzić w zimę. Więc myślę, że jeszcze dam jej szansę i ją e, zostawię. Ja tego płaszcza nie noszę lata, lata dosłownie. E, a za każdym razem, gdy go przymierzam, mówię sobie tak, będę w nim chodzić, będę w nim chodzić, a koniec końców e, go nie noszę, więc nie ma sensu trzymać, sprzedaję. E, tutaj taka kamizelka, ją miałam na sobie może e, z dwa razy. Teraz jest na mnie za mała. Także e, robimy out. E, a tego nie miałam na sobie nigdy. Kupiłam na promce w New Looku e, <laughs> i nie miałam ani razu. A kupiłam to trzy cztery lata temu. Następna kurtka zimowa, płaszczyk, no to zostaje na pewno. Teraz jesteśmy w przedpokoju. Tutaj mam taką e, przejściową kurtkę, wiosna, jesień. E, bardzo ją lubię, mam już ją pff, chyba z czwarty sezon i jest nie do zajechania. E, a dorwałam ją, słuchajcie, na Vinted za grosze, więc zostaje na sto procent. Mamy trench. E, kurczę, nie wiem, jak to tu zrobić, żeby go było widać dobrze. E, ale bardzo go lubię, też go noszę często, tylko e, w rękawach jest troszeczkę przykrótki, więc już od dłuższego czasu się zanoszę z myślą, żeby go sprzedać i chyba tak zrobię i kupię po prostu rozmiar większy. Trench zawsze spoko. Tu jest kolejna kurtka, również przejściowa. Też ją mam już któryś sezon i, i bardzo często również chodzę. Jest tak samo nie, nie do zajechania. I tutaj mam taką bluzo, nie wiem, kurteczkę materiałową. Bardzo często w niej chodziłam, ale ostatnio jakoś nie czuję się za dobrze w różowym i chyba ją wystawię.